Zakładała bibliotekę pani Janka Stefańska. Prowadziła przed wojną Bibliotekę Mieszczańską, to była prywatna Biblioteka Stefańskich. I potrzeba było zorganizować, później Janka mówi ze Stefanem, bibliotekę miejską. Jak pani schodzi od gorączki w dół, mhm. prawda? I dawniej był jubiler, na wprost, taka ładna kamieniczka. I tam na drugim piętrze pani Janka po prostu swój własny księgozbiór, część państwa Stefańskich i z jakichś wszystkich różnych przedwojennych bibliotek utworzyła bibliotekę i było dwa tysiące egzemplarzy. I to była miejska biblioteka i Janka była tą pracownicą biblioteki miejskiej. I dopiero na drugi rok zaczęli myśleć o bibliotece powiatowej. I powstała kierowniczką biblioteki powiatowej, powołano panią Walciszewską, która była nauczycielką. I dostali lokal na Kościuszki, na pierwszym piętrze w kamienicy pani Eichel. Ponieważ lubiłam czytać bardzo i wiedzieli, bo mi książki w szkole odbierali, <laughs> poczytałam potem na dół. Pani Skołostro powiedziała, przyszła pani Walciszewska, że jest miejsce w Jarocinie, to jest województwo poznańskie, gdzie utworzono Państwowy Ośrodek Kształcenia Bibliotekarzy. To był jedyny ośrodek w Polsce przy Ministerstwie Kultury i po skończeniu tego rocznego, to nie było studium, to było coś pośredniego, to było coś zupełnie nowego. I my rozjeżdżałyśmy się po całej Polsce. Oczywiście, ponieważ byłam typowana przez Sanok, trafiłam do Sanoka i zaczęłam pracę w Bibliotece Miejskiej w Sanoku. Pracować na początku w czytelni. To były moje. A później było, wszystko się rozwijało i było na tyle pomieszczeń, że zaczęliśmy myśleć o tym, żeby dzieci oddzielić od dorosłych. I w pierwszym bezpośrednio z klatki schodowej pomieszczeniu zaczęłam tworzyć oddział dla dzieci.
Biblioteka się rozrastała. Powstała czytelnia, bo było tak. Dyrekcja, jeden pokój, drugi pokój, wypożyczalnia dla dorosłych, pokój przejściowy, gdzie się mieścił oddział dla dzieci, gdzie czytelnicy przechodzili i dorośli. I później udostępniono nam jeszcze jeden, no pomieszczenie na czytelnię. Więc to już wszystkie w zasadzie podstawowe działy biblioteki zostały udostępnione czytelnikom i mieszkańcom Sanoka. A ponieważ oddział dziecięcy się bardzo rozwijał, potrzeba było dla nas znaleźć jakiś lokal. Opróżnił się cały budynek starego szpitala i myśmy tam dostały jedno duże pomieszczenie na bibliotekę dziecięcą. I wtedy, pamiętam, po pierwszym roku organizowania było ogólnopolskie seminarium poświęcone literaturze dziecięcej, które prowadziła z ministerstwa pani Gutry, która miała opiekę nad wszystkimi bibliotekami dziecięcymi w Polsce. Bo w tym okresie, kiedy powstała Biblioteka Dziecięca w Sanoku, na terenie województwa rzeszowskiego były tylko cztery biblioteki. Była wojewódzka, była biblioteka w Mielcu, w Krośnie i czwarta w Sanoku. Także byliśmy <laughs> jedne z pierwszych bibliotek na terenie województwa, gdzie się organizowało pracę dla dzieci. Jak myśmy się sprawdzały jako bibliotekarki i później jaki miałyśmy wpływ na dzieci, świadczy to, że nasze czytelniczki są pracownicami <laughs> obecnie Biblioteki Miejskiej w Sanoku. A to jednak świadczy, że jakiś wpływ miałyśmy na tą młodzież później już i kontakt nigdy się jakoś nie zerwał z tymi naszymi pierwszymi czytelnikami. Później przeniesiono nas do Sanockiego Domu Kultury i w tym okresie nastąpiły zmiany i ja przeszłam do działu instrukcyjno-metodycznego jako instruktor y, powiatowy. A jak, się, jak wyglądała organizacja bibliotek, to warto powiedzieć. Na przykład Liszna. Do Lisznej był dojazd tylko przez Olchowce i na wiosnę nie można w ogóle było przez las dojechać. Pani Walciszewska mówi, pojedziemy przez San, jest bardzo niska, płytka woda i przejedziemy przez San. No to nie było mowy, kierowniczka kazała mi się, proszę sobie wyobrazić, wjeżdżają w San, stają na samym środku drogi i Nandi mówi, ja się nie ruszam. <laughs> Ani w tył, ani w przód. No to pani Walciszewska mówi do koleżanki: Danka, ściągaj buty, podciągaj spódnicy, idź do wsi, niech furmanka przyjedzie i końmi nie zna, nie zna, niech nas wysio- wyciągną z tego środka sami. Danka powiedziała: ja się nie ruszę. <laughs> Nie mam w zakresie czynności <laughs> chodzenia do wody. Więc pani Walciszewska, niewiele myśląc, <laughs> nie powiem jak to wyglądało, buty zdjęła na ramię, przeszła na drugi brzeg Sanu, ubrała buty, poszła do wsi. Oczywiście konie przyszły i wyciągnęli samochód z kierowcą, z koleżanką. I tak zakładałyśmy bibliotekę. I taka właśnie była, były początki biblioteki w Lisznej. Miały y, opiekę merytoryczną od Wisłoka Wielkiego.
Mhm.
I to było tu od strony granicy, a z drugiej strony powiat sanocki to był Rymanów, były Jaśliska, gdzie jak się jechało rano, to potrzeba było przenocować i na drugi dzień wrócić, bo nie było czym wrócić z Jaślisk. <laughs> Więc w tej chwili nasz tutaj okrąg Sanoka jest bardzo mały, ale wtedy, kiedy myśmy pracowały, to przy zapracie było trzydzieści bibliotek i potrzeba było do każdej biblioteki pojechać. Zakupy robiło się na miejscu w bibliotece i potrzeba było pojechać i zobaczyć, co się dzieje w tych bibliotekach. Wszystko myśmy musiały obsłużyć, książki kupić, rozprowadzić i jeszcze były spotkania, bo potrzeba było tych ludzi w jakiś sposób przygotować do pracy. Bardzo miło wspominam ten okres instrukcyjno-metodyczny. Była ogromna więź i do dzisiejszego dnia mamy stały kontakt mam z tymi paniami. Z panią Ćwiertniową, z panią Stefańską na bieżąco, a moje młodsze koleżanki z terenu, z Mrzygłodu, z Pisarowiec, z Załuża, z Bukowska, z Nowotańca odwiedzają mnie. Dla nich nie było biblioteki życia prywatnego. To było jedno. Wszystko.
I może dlatego jeszcze do dzisiaj sentyment mi pozostał do biblioteki, no bo tak mnie wychowywały moje panie, które miały nade mną zwierzchnictwo tylko merytoryczne. Żadnego finansowego nie miały wpływu na to, jak ja. Tylko od strony merytorycznej. Pani Wadziszewska to była osoba, która poza biblioteką nie miała innych ważnych spraw. Dla tych osób była tylko biblioteka. Nie było, że się szło do domu i się zostawiało problemy biblioteczne nasze, zawodowe w pracy. One ciążyły na całym naszym życiu. Żyło się tym wszystkim. No niestety, świat się zmienia. I jeśli upada czytelnictwo i nie ma kontaktu się z czytelnikiem, nie zna się jego zainteresowań, taki czytelnik niestety odejdzie z biblioteki. Czytelnictwo nie upada. Brak więzi. Myśmy wiedziały wszystko o czytelnikach. Kto ma jakie problemy, w jaki sposób, a może można pomóc, było pomóc takiej czy innej osobie. Przecież psychika każdego czytelnika ma ogromny wpływ na naszą pracę.